W ubiegłym tygodniu pan prezydent Andrzej Duda opublikował piętnaście pytań do referendum konstytucyjnego, w którym obywatele mieliby się wypowiedzieć na temat kształtu przyszłej konstytucji polskiej. Otóż te pytania są tego, tej natury, że kompromitują pana prezydenta, albowiem prawnik powinien wiedzieć, co to jest zagadnienie konstytu-, co to jest z zagadnieniami konstytucyjnymi, co może być wpisane do konstytucji, a co nie. No na pewno nie może być wiek emerytalny wpisany, na pewno nie może być wpisane do konstytucji programy socjalne typu pięćset plus. Na pewno nie, mo- nie mogą być wpisane sojusze, czy Polska należy do Unii Europejskiej, czy do NATO, bo jutro na przykład Unia Europejska zmieni nazwę i co będziemy zmieniać konstytucję. To jest po prostu jakaś horrendalna kompromitacja pana Andrzeja Dudy jako prawnika, jako prezydenta, doktora praw. W związku z tym, że jednak potrzebna jest zmiana konstytucji i konieczne jest uregulowanie proste naszego, naszej ustawy zasadniczej, takiej, żeby była zrozumiała dla, dla wszystkich obywateli, żeby nie powodowała konfliktów między poszczególnymi ośrodkami władzy. Postanowiliśmy jako posłowie, ja, poseł Jachnik, ale, ale również działacze społeczni, obywatelscy, którzy od lat walczą o naprawę wymiaru sprawiedliwości na przykład, postanowiliśmy sformułować własną listę pytań i przeprowadzić takie referendum. Jak będzie referendum to zarządzone przez prezydenta Dudę, to my roz, roześlemy wśród obywateli nasze pytania, które wcześniej ustalimy, właśnie je ustalamy i przeprowadzimy nasze referendum. Obywatele się wypowiedzą na tematy ustrojowe. Na przykład, co to jest temat ustrojowy? Czy w Polsce ma być system prezydencki czy kanclerski? Co to znaczy system prezydencki? Tak jak w Ameryce czy we Francji, wybierany w powszechnych wyborach prezydent powołuje ministrów, tworzy rząd. I rząd to jest władza wykonawcza. A parlament, czyli parlament francuski albo, albo Kongres Stanów Zjednoczonych i Senat uchwala ustawy. To jest czytelny rozdział między władzą wykonawczą a ustawodawczą. U nas tak nie jest. U nas nie ma trójpodziału władzy, bo posłowie mogą być ministrami. I to trzeba na przykład rozstrzygnąć w referendum, bo nasza klasa polityczna, tak zwana klasa polityczna, co by tokolwiek miało znaczyć, nie radzi sobie z tym problemami i nasi tak zwani konstytucjonaliści też sobie z tym nie radzą. Trzeba rozstrzygnąć kwestię sądów, bo ponieważ przyczyna patologii, jaka się zagnieździła w polskim wymiarze sprawiedliwości, ma źródła konstytucyjne, albowiem zgodnie co prawda z czwartym artykułem Konstytucji naród jest suwerenem, pełni władzę w Rzeczpospolitej albo bezpośrednio, albo przez swych przedstawicieli. Tymczasem sędziowie wybierają się sami. Dalsze rozwiązania ustrojowe typu Krajowa Rada Sądownictwa i sposób powoływania sędziów, co wynikający z ustawy o ustroju sądów powszechnych jest taki, że sędziowie się sami wybierają de facto. W związku z tym nie naród, tylko sędziowie sami się wy- tutaj wybierają. I my mamy wstępną listę pytań dziesięciu. One ulegną pewnie zmianie, bo puściliśmy to w internet i w tej chwili, w tej chwili Konsultujemy te pytania wspólnie z różnymi środowiskami, również z, z prawnikami, z, z wykładowcami prawa. Konsultujemy, stworzymy listę pytań obywatelskich i zrobimy obywatelskie referendum na temat konstytucji, gdzie będą prawdziwe, konstytucyjne pytania. Wydamy też gazetę, która, którą rozprowadzimy po całym kraju, żebyśmy te te kwestie mogli naświetlić, bo jak widać nie możemy liczyć na prezydenta. Ja co prawda bardzo się cieszyłem, kiedy pan prezydent rok temu ogłosił zamiar referendum. Myślałem, że to będzie poważnie, potraktuje nas, obywateli, potraktuje poważnie to zagadnienie. Niestety tak się nie stało. W związku z tym musimy wziąć sprawy we własne ręce, my, obywatele.